13 grudnia, niedziela, rozpoczynamy analizę weekendową spółek z indeksu WIG 20. I tutaj na pierwszy ogień idzie no to nasze nieszczęsne Allegro, które ma zbyt duży udział w indeksie, aby pominąć, a znowu tak naprawdę historię swojego notowania na giełdzie na tyle krótką, że ciężko jest jakieś takie naprawdę mocne, silne analizy przeprowadzić. No ale na tę porę właściwie możemy powiedzieć tyle. Z jednej strony mamy po prostu teraz walkę. Po dojściu do szczytu w okolicach tam 100 zł, bo to maks wypadł na poziomie około 98-80, czyli prawie 100 zł. Mieliśmy spadek, który cechował się tym, że na tę chwilę był zwykłą korektą ABC. Ona co prawda, no nazwijmy to, zeszła do takich poziomów, wybijając tu strefę i właściwie do żadnych innych. No można powiedzieć, że zbliżyła się do ceny otwarcia notowań na pierwszej sesji, gdy one weszły do obrotu. Następnie utworzony ruch do góry był, jak widzimy, równym wymiarem z tą poprzednią korektą i doszedł tutaj do tego wybitego dołka, więc od tej strony patrząc mamy typowy układ, jakiś taki układ pędzący 1 do 1, po której powinniśmy mieć zejście na dołek, ale to zejście na dołek tak de facto powinno mieć bardziej dynamiczny charakter, a nie taki rozciągnięty w czasie. I skoro teraz ruch na dół trójką nie wybił nam, a właśnie był jak gdyby oparty o tą strefę, no to zaczynamy powolutku, powolutku myśleć nad elementami, że jednak tu faktycznie było ABC i teraz może dojść w tym tygodniu do wybicia tego tutaj maksimum, czyli tutaj poziomu 81,62 i kontynuacji wzrostów na nowy szczyt, czyli znowu w kierunku 100 zł. No i tak jak widzimy po tej trójce mamy tutaj taką zamieszanie, dwa równe szczyty i one zostają wybijane. Moim zdaniem, jeżeli ma być wzrost, powinno teraz na początku tygodnia, nawet już w poniedziałek, przystąpić przyspieszenie tego wzrostu i powiem szczerze, że mimo że jeszcze nie jest wybity poziom tutaj 81,62, no to na tę chwilę ten scenariusz jak gdyby jest dla mnie takim scenariuszem bazowym, czyli od szczytu była korekta ABC i mimo że tutaj zachowany został overbalance i była reakcja, to ta reakcja niestety była tylko trójkowa, ona nie powinna się tak rozciągnąć według mnie w czasie, w związku z tym zakładam, że jednak rynek będzie próbował wybijać ten tutaj szczyt na 80, załóżmy tam te 82 zł i podążał w kierunku 100 zł. Kolejna spółka to CD Projekt. No na CD Projekt jest sytuacja taka, której ja nie lubię osobiście, ale już tłumaczę dlaczego. Bo patrząc na wykres tygodniowy, no mamy podwójny szczyt, mamy wybicie, można powiedzieć w cenach zamknięcia, jak i również w cenach minimalnych wybicie jak gdyby linii szyi tego podwójnego szczytu ewentualnie.
I mamy silne objęcie bessy. I wszystko by było ok, tylko mamy też zarąbisty obrót, tak? Mamy zarąbisty obrót. No i teraz z jednej strony wszystko gra i buczy, to znaczy się inaczej powiem. Zawsze twierdzę, że na spadkach, gdy pojawia się taki wielki obrót, no to jednak ktoś wtedy kupuje, tak? No i teraz najczęściej jest jakoś trudno uwierzyć, że przy takich dynamicznych spadkach kupuje, jak ja to, sorry za nazwisko, jeżeli się gdzieś powtórzę, ale ten zwykły Kowalski, tak? No tutaj to raczej kupuje ktoś na takich spadkach, kto jest no w tej lepszej formie, że tak powiem, świadomości. I dlatego ten obrót mnie niepokoi, ale z drugiej strony musimy zdawać sobie sprawę z sytuacji, jaka tutaj na tych akcjach ma miejsce. To jest cały czas potężna hossa, która szła na CD Projekcie i teraz dochodzi, może tutaj dojść do realizacji celu, zwłaszcza że no, kupuj plotki, sprzedawaj fakty. Przez ostatni tam, nie wiem, bo tak się aż mocno nie interesuje, ale pół roku czy rok była kilka razy przekładana debiut tej gry, która teraz tam 10 wyszła, nie jestem graczem, więc nawet cyber coś tam, ale to nieważne. Na bazie tego rosły notowania CD Projekt, tak? Czyli teraz to zostało zmaterializowane. Pomijam już fakt, że dochodzi wiele głosów od graczy i od jakichś tam fachowców, którzy twierdzą, że technicznie jest wiele, no aż nie do pomyślenia, ile błędów technicznych w tej grze i że co, no ale ona robi, sprzedaje się z tego co wiem w debiucie dobrze i wszystko, ale to jest zmaterializowane. I w związku z tym biorę mocno pod uwagę fakt, że to jest właśnie ta materializacja, a mimo wszystko w szczytach hossy wiadomo, no każdy, znowu użyję tego określenia, tego nazwiska, Kowalski, ten zwykły Kowalski w szczytach hossy, on o niczym innym nie myśli, jak tylko o kupieniu i on jest cały happy, jeżeli widzi, że coś tam spadło, bo on może to taniej kupić. W związku z tym wydaje się, że jest tutaj możliwość dość poważna na zrealizowanie scenariusza, który moim już napominałem o nim z miesiąc temu albo i nawet więcej, zejścia co najmniej do 200 zł. A tak de facto, gdybyśmy chcieli rozpatrzeć samą formację podwójnego szczytu, no to byłoby zejście do 170 nawet złotych. Nie wspominając już o tym, że po całym tym impulsie docelowo możemy schodzić na znacznie niższe poziomy. Ale taki może być ten taki, nazwijmy, pierwszy ruch. I teraz patrząc na wykres dzienny CD Projektu, no to widzimy tutaj ten ogromny obrót w piątek, ale pamiętajmy o jednym. Co się dzieje, jak rozkładają się obroty. Na obroty, największe obroty mamy zawsze na fali trzeciej. To są największe obroty.
Potem jest jakaś fala czwarta, statystycznie najczęściej, tak, no bo oczywiście zdarzają się jakieś wyjątki, ale tak jest. I potem jest fala piąta, która uzyskuje nowy dołek, ale już na nieco mniejszych, też jakichś większych, ale mniejszych obrotach niż fala trzecia. Więc patrząc od tej strony, no to idealnie po osiągnięciu szczytu, po wyjściu na szczyt, mamy fałszywe wyjście nad szczyt, zejście, delikatne przyhamowanie jako fala druga i rozpędzanie się fali trzeciej, która być może dobiegła właśnie w piątek końca, ale która nie musi oznaczać końca, bo jeszcze możemy mieć tutaj jakieś co najmniej próbę zejścia do poziomów niższych, tutaj chociażby do poziomu 293 zł. Potem następnie fala czwarta i piąta. Jeżeli tak się rozwinie, to będziemy mieli pierwszy swing spadkowy. Ale to oczywiście nie znaczy, że już musimy lecieć jako wodospad, bo rynek, jeżeli wchodzi w głęboką, w mocną korektę takiej hossy, jaka miała miejsce od wielu lat, od kilku lat dobrych na CD Projekcie, no to tutaj również korekta, która będzie następowała po ewentualnym zakończeniu tego właśnie, nazwijmy to pierwszego impulsu spadkowego, może mieć całkiem pokaźny rozmiar, czyli to nie jest tak, że od razu polecimy na te 200, że musimy polecieć, bo możemy, oczywiście, że możemy, bo tutaj może być rozpędzanie i nie ma się zmiłuj. No wiemy, jak na przykład wyglądała giełda w marcu, też można by było powiedzieć, że to już jest trzecia, to już się kończy, teraz co najmniej jakaś korekta, a tam ani widu, ani słychu, więc to wiadomo, że może być, ale teoretycznie no, jesteśmy w trzeciej. No, jeden wniosek podstawowy. No po prostu ten, kto nawet by chciał, myślał o kupnie, to na razie nawet nikt o tym nie myśli. O. I tyle w tym temacie. Czyli tak jak Allegro na wzrost, tak CD Projekt na razie na spadek. Kolejna spółka, którą omówimy, to oczywiście KGHM. Na KGHM-ie w tym tygodniu powstał nam taki pin bar, ale zwrócę uwagę na to, co często powtarzam, czyli ze wzrostowym korpusem. Jak widzimy, jest to dojście do dolnego ograniczenia tutaj strefy wynikającej z tego szczytu. <clears throat> Górne cienie, tutaj podejście potem po pierwszym takim delikatnym spadku i to jest to dolne ograniczenie w rejonie tam 193 zł 2 i tutaj mieliśmy dojście <clears throat> w tym tygodniu do tej ceny, do tych poziomów i rynek cofnął, tworząc właśnie górny, mocny cień, ale korpus pozostał wzrostowy. Oczywiście każdy pin bar jest jak gdyby takim, no, w tym momencie zagrożeniem, ale zwracam na to uwagę, że zwłaszcza te pin bary jak gdyby z przeciwnym kierunkiem korpusu, no te już w zupełności, no bez potwierdzenia to naprawdę nie ma się co za to zabierać. No i teraz jeżeli przejdziemy na wykres dzienny, no to też jeżeli spojrzymy po tej korekcie pędzącej, jaka tutaj miała miejsce, no to wydaje się, że jest jakaś fala pierwsza, jest jakaś fala druga, jest jakaś fala trzecia i w tej chwili też można powiedzieć, że idealnie wpisujemy się w falę czwartą.
Mamy tutaj pinbara, ale też wzrostowy. Mamy tutaj, nie mamy objęcia, bo otwarcie nastąpiło niżej, czyli to jest taki układ, który może być tym typowym układem korekcyjnym, po którym będziemy mieli jeszcze dalszy jeden wzrost. Dlaczego? No bo tutaj, jeżeli byśmy chcieli spojrzeć, niewiele brakuje nam też do zakresu 100, czyli równości fal, ale co najistotniejsze w tym momencie, to może jeszcze wrócę na wykres tygodniowy. O, co? No to jest to, co chociażby wiemy, jeżeli nawet nie mamy, ja tu może poprawię jeszcze, zwiększę zakres czasowy, żebyśmy mogli zobaczyć ten autentyczny szczyt. O, jeżeli mamy, nawet nie mielibyśmy tutaj wyjść na ten, osiągnąć tego szczytu, tak? Bo zobaczmy, to jest tutaj podwójny szczyt i taki ten duży i na KGHM-ie, i nawet gdyby on miał definitywnie nie zostać przebity, a faktycznie miałaby zatrzymać ten szczyt, no to tutaj widzimy wyraźnie, tu jest dolne ograniczenie, a dolne ograniczenie to jest element, który często statystycznie znowu wygrywa w ten sposób, że jest reakcja, bo jest ta strefa, zatrzyma się, jest reakcja, ale ta reakcja nie jest adekwatna ani skuteczna. Najczęściej tak to wygląda. Pamiętajmy, każda strefa powinna być teoretycznie do połowy chociażby spenetrowana. Tutaj ledwo, ledwo dotkło do tego górnego, dolnego ograniczenia i zaraz nastąpiło cofnięcie. Dlatego uważam, że no, oczywiście może tu, przecież tego nikt nie zaneguje, jeżeli zostanie wybity w tej chwili poziom 170,95, no to będzie to już powoli mocne faktycznie zagrożenie dla tego, że dobiegł końca ten spadek, ale wydaje mi się, że w tej chwili są jeszcze szanse na to, żeby mimo wszystko KGHM jeszcze podszedł do góry. Kolejna spółka to będzie PKO BP. PKO BP. Na PKO BP mamy świecę wzrostową, która wybija to tutaj nam wyraźnie tą strefę, która zatrzymała nas jeszcze w poprzednim tygodniu i 2 tygodnie temu. Teraz jest wybita, powstaje górny cień. Dlaczego? Ponieważ weszliśmy w obszar tej luki cenowej, tak? Weszliśmy tutaj w obszar tej luki cenowej, więc jakaś podaż tu się uruchamia. No tu poszło ogromne, ogromne strzały podażowe, że tak powiem. Podaż mocno się aktywniła, skoro otwarł się tydzień luką cenową i powstała taka duża świeca. No więc ci, co tu sprzedali, teraz sprzedawali, teraz bronią jak gdyby swojej pozycji, tak? Ci, co się nie załapali, uważają też, że tu jest dobre miejsce do tego, żeby sprzedawać, tak?
I to tak razem wygląda, że ta luka cenowa po prostu spowodowała ten cień, ale to jest tylko cień jakiś górny przy białej świecy, więc w pewnym sensie jest ostrzeżenie, jest jakieś ryzyko, ale na razie nie jest to jakiś sygnał czy definitywny znak na zmianę tej tendencji. No i teraz jeżeli spojrzymy na układ ten dzienny, no to widzimy wyraźnie, że po tej ostatniej korekcie mamy tutaj takie przyhamowanie. No i tak by się chciało powiedzieć, że co najmniej właśnie jeszcze jedno wyjście na dół, a musimy brać też uwagę pod taki manewr, że jesteśmy tu impuls, ABC wąskie i teraz tu rozpoczyna się coś takiego jak tu. Czyli teraz może być całkiem mocny ruch. Nie wiem, jak to rozegrają. Może być końcówka roku jeszcze z mocnym wiwatem i będzie mimo wszystko próba dojścia tutaj do rejonów, bo ten odpowiednik 2050 na indeksie, taki bym powiedział, no to tutaj mamy podobny układ, tak? Jeżeli spojrzymy na PKO BP, tutaj mamy taki podobny układ, tak? No nazwijmy to dołki, dynamiczne wybicie, retest i schodzi, czyli ten obszar wyciąga. Oczywiście po drodze mamy jeszcze tutaj właśnie to domknięcie luki, no i w mniejszym wydaniu strefę na poziomie około tam 33,50, tak? Więc jest jak najbardziej możliwe wyjście, tym bardziej, że w tej chwili po tym ruchu do góry i po tym układzie korekcyjnym, takim wąskim, wydaje się co najmniej, że rynek no, nie tworzy tu nam impulsu wzrostowego mimo wszystko, tylko raczej jesteśmy tutaj w jakimś większym układzie korekty, gdzie mieliśmy A, mieliśmy B i teraz jesteśmy w C. I obojętnie jakby nie spojrzeć, czy to ma być tylko jeszcze dobicie, czy to jest teraz rozpocznie się trzecia w tym swingu po tej korekcie, tak? Czy jeszcze coś innego, że pójdzie ruch, będzie korekta taka sama jak ta i dopiero pójdzie, to i tak z każdej strony patrząc, większe prawdopodobieństwo jest na to, że najbliższe dni będą pod wpływem wzrostu, a nie spadku. Kolejna spółka to nie wiem już, bo już się pogubiłem w tym udziale, ale powiedzmy Dino. O, Dino. No, w tym tygodniu mamy tak, na wykresie tygodniowym nieprzyjemny czarny pin bar. I to jest element, który oczywiście sprawia nam zagrożenie, patrząc od strony takiej świecowej. Natomiast widzimy, że mieliśmy tutaj zejście ABC, zachowanie overbalansu. Jesteśmy cały czas w trendzie wzrostowym, a więc tak naprawdę należałoby tutaj spojrzeć na to, że po ABC zrobił się nam jakiś ruch do góry i teraz jesteśmy w korekcie. Spójrzmy zatem na wykres dzienny. Na wykresie dziennym widzimy, że po tej trójce spadkowej, która utrzymała nam ten zakres, nazwijmy overbalansu, mieliśmy dynamiczne pójście do góry, które wybiło nam ostatni potwierdzony szczyt. Tutaj maksimum jest wyżej niż tu. No i teraz być może jesteśmy w jakiejś korekcie. Zwróciłbym jeszcze uwagę na ten fakt, na fakt, że na tym szczycie, tak, nie było tu dużego obrotu, tak? Czyli nie było wyrzutki. Jest cenowa jak gdyby wyrzutka, bo poszło do góry i spadło, natomiast obrót pojawił się na tej czarnej spadkowej świecy. Czyli wracamy znowu do tego, co na początku mówiłem. Na spadkach najczęściej ten bardziej, że tak powiem, decydujący kapitał nie sprzedaje, tylko kupuje. I tutaj ten duży spadek z tym cieniem powoduje, że jest tutaj według mnie układ, który po wybiciu ostatniego potwierdzonego szczytu jesteśmy w korekcie. Jeżeli rynek nie wybije nam tych dołków, a dojdzie na przykład tutaj do strefy na koronę, czyli tam w okolicach, no nie wiem, 252, 253 i odwróci, no to będziemy najprawdopodobniej w momencie powstawania trzeciej fali wzrostowej po tej korekcie, tak? Czyli no innymi słowy, no w drodze na nowe szczyty. To jest dla mnie podstawowy wariant. Jeżeli teraz rynek tu wybije, no to będziemy się zastanawiać, jak to będzie miało w odniesieniu do tych szczytów tutaj poprzedniego swingu i w jaki sposób, bo on może oczywiście nadbić delikatnie ten dołek i dopiero zrobić, no rynek jest nie, pod tym względem nie jest do okiełznania tak w 100%, ale na to zwracam uwagę. Ten ruch do góry wybija ostatni potwierdzony szczyt korekty ABC, nie ma obrotu, tylko obrót powstaje na spadku korekt, na tym spadku, na tej dużej czarnej świecy z dolnym cieniem i rynek moim zdaniem będzie szedł tutaj na dino do góry. Kolejna spółka to PZU. Na PZU silna biała świeca, która dochodzi nam w szczytowej formie, że tak powiem, w maksach cenowych do tego mniejszego zakresu overbalansu. Ja tylko przypomnę, że tu po drodze no, raczej mieliśmy układ korekcyjny, a nie impulsowy. Ale teraz doszliśmy tutaj do tego overbalansu i mamy zagwozdkę, tak? Bo z jednej strony mamy zrealizowany nawet układ, pewien układ harmoniczny Leonardo 50 na 78. Mamy ten zakres overbalansu, ale czego nie mamy? No nie mamy jakiejś świecy, która by pokazywała, no bo mamy przecież dużą białą świecę z jakimś tam delikatnym cieniem odbijającym się od oporu, więc w związku z tym należy moim zdaniem przyjąć podstawowy zakres że mimo wszystko rynek będzie chciał co najmniej próbować w następnym tygodniu wyjść wyżej i tutaj osiągnąć poziom około 31 zł, 31,50, gdzie mamy strefę na koronę, gdzie mamy zniesienie 88% i gdzie mamy zakres tego większego overbalansu, więc tutaj moim zdaniem jest jeszcze możliwość kontynuacji albo co najmniej próby kontynuacji tego wzrostu. No i teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tu też widzimy wyraźnie, tu mamy jakiś impuls, tu mamy korektę, tu mamy falę pierwszą, drugą i tu jesteśmy co najwyżej według mnie po zakończeniu fali trzeciej. Teraz mogła być czwarta, taka przybliżona i tak, i tak powinna być jeszcze jakaś fala piąta, czyli tu powinniśmy co najmniej jeszcze iść do góry. To jest taki minimalny zakres i znowu na co chcę zwrócić uwagę, to na tę chwilę chciałbym zwrócić uwagę na to, że mamy po tym pierwszym impulsie wzrostowym, ewidentnym impulsie wzrostowym, małą korektę, płytką. Naprawdę nie wiem, jak to traktować, ale płytkie korekty najczęściej występują w większych korektach wyższego rzędu, a nie w impulsach. W impulsach po pierwszej fali mamy głęboką korektę znoszącą 61, a nawet do 100%. Tu jest płytkość, więc to jest dla mnie na razie ostrzeżenie, a de facto dopóki nie wybity zostanie tutaj poziom 32,93, no to w tej dłuższej historii, że tak powiem, w tym średnim i długim terminie, no to tak należy traktować, że jesteśmy po prostu w niczym innym, jak tylko na razie w korekcie dynamicznej, mocnej korekcie. Ale na najbliższe dni, tak jak mówiłem, co najmniej próba tutaj wyjścia jeszcze dalej do góry, czyli jeszcze jakiś początek tygodnia powinien być pozytywny. Kolejna spółka to PKN Orlen. Na PKN-ie Orlen w tym tygodniu dojście do strefy, ale oczywiście dojście jako białą świecą z delikatnym cieniem, no właściwie na wykresie tym tygodniowym nic innego nie możemy robić, jak znaczy się dalej patrzeć na północ, no na północ, dobrze, i oczekiwać pójścia w kierunku 73 zł, 74, tutaj ta strefa 75, no te rejony, tak, raz, że tutaj overbalance, tutaj strefa oporu, więc tutaj w te rejony tak to powinno moim zdaniem na razie być oczekiwane. No i teraz jeżeli spojrzymy na wykres tutaj dzienny, no to widzimy, że tutaj dwie próby zejścia, dolny cień, dolny cień, wyjście, no rynek no, zdaje się tutaj podpowiadać, że jest strefa oporu, jest podaż, która atakuje, ale ta podaż zostaje wciągnięta. No i w związku z tym no, najprawdopodobniej czeka nas wybicie i podążanie co najmniej do kolejnej strefy, czyli tu okolic 68. Tu widzimy teraz na wykresie dziennym taka jak gdyby no, nieco troszeczkę większa dokładność, czyli już tam od tych poziomów około 68-70 zaczyna się poważne też strefa, bo tu mamy strefę na koronę, tak, mamy zakres overbalansu tego tutaj z tym, także jedziemy, a do tego potencjału, który pokazywałem również na wykresie tygodniowym, czyli 73-75, oczywiście również rynek może ciągnąć.
I zostało nam jeszcze PKO SA. Na PKO SA dojście do strefy, górny cień, ale zobaczmy, świeca na razie wzrostowa, tak? Korpus wzrostowy, jest górny cień, jest pin bar, więc jest zagrożenie, ale musi być koniecznie potwierdzenie, bez tego nie ma w ogóle co myśleć o jakimś zakończeniu tym średnim terminie wzrostu i zakładać takiego czegoś przez ten, że tak powiem, wzrostowy pin bar. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to widzimy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Korekta pędząca z trójką po środku. No, chciałoby się powiedzieć wzrost do góry. I teraz oczywiście pytanie, czy wzrost nadbijający szczyt, wychodzący trochę wyżej, czy gramy z zasadą, że pędząca po środku. Jeżeli tak, no to widzimy, że tu mieliśmy 20 zł, no to spore są możliwości jeszcze nawet i do wzrostu tutaj do góry, tak, w ramach. Ale znowu, jeżeli spojrzymy na cały ten układ jako układ całościowy, no to takie rozegranie no będzie pokazywało, że to jest charakter korekty wyższego rzędu. No i właśnie nie początku hossy, tylko korekty wyższego rzędu. Ale jakby nie spojrzeć, na tę chwilę wydaje się, że jest duże prawdopodobieństwo tego, że PKO SA mimo wszystko też powinno próbować iść do góry, bo tak jak mówię, no jest utrzymany na razie overbalance. Oczywiście to nie jest jakaś świeca, która może być świecą, która wyraźnie wskazuje na wzrosty, ale martwić się w tym sensie będzie dopiero można, jeżeli rynek wybije w cenach zamknięcia poziom 56,74, czyli zejdzie poniżej tej strefy, poniżej tego dołka, no to wtedy będziemy mieli pierwszy sygnał świadczący o możliwości zakończenia tego całego ruchu wzrostowego. Patrząc na tą strukturę, patrząc na te strefy i na to, jak rynek się zachowuje, no to tak jak mówię, dla mnie tym podstawowym wariantem jest to, że mimo wszystko będzie próba co najmniej na początku tego tygodnia pójścia do góry. Powiem szczerze, że chyba nic nie ominąłem. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG 20.